Adam, dzisiejsza seria półfinałowa, no nie wyszedłeś do ringu, znaczy wyszedłeś do ringu, ale miałeś walkowera, no to chyba ten plus dla ciebie, tak, że odpocząłeś ten jeden dzień.
Witam serdecznie. Tak, dzisiaj walkover. Myślałem, że będę walczył z gospodarzem, ale wyszła jakaś tam kontuzja czy coś, lekarz stwierdził. No i ale trening zrobiłem z trenerem Wiczewskim i czekamy za finałami.
Nawet nie taka kontuzja, on miał łuk postrzywany, 9 szwów, z uchem też kłopoty, także on tam z tym Kowalczykiem ostro się wczoraj pobił.
Tak, widziałem walkę, była bójka w ringu, myślałem, byłem nawet przekonany, że wygra ten drugi Kowalczyk, ale no wygrał gospodarz, no ale kontuzja, wiadomo, zdrowie, nie wyszedł dzisiaj do ringu. Wygrana, odpocząłem i czekamy za jutrem.
Mi też zdawało się, że minimalnie lepszy był Kowalczyk, chociaż ta walka była równa. Natomiast gdyby wygrał Kowalczyk, to było jeszcze gorzej, bo on miał w ogóle brwi już pocięte jedną i drugą.
No, wyszło jak wyszło, no tak musiało być. Widziałem właśnie w Kowalczyka w szatni dwa łuki brwiowe rozcięte, wkurzony po walce, no ale cóż, taki jest sport, boks i wiadomo, wiadomo po co się wychodzi.
Adam Balski za często boksu nie ogląda, chyba że musi. Tomek Bohdanowicz prawie w ogóle, on to jeszcze mniej niż ty, ale tutaj macie okazję, bo ty oglądasz jego, on ogląda ciebie, więc w końcu możecie coś powiedzieć o rywalu. Bohdanowicz mówi, że no, podoba mi się ten Balski, fajnie się rusza, trochę nietypowo, na pewno będzie dobra walka, a ty sobie obejrzałeś Bohdanowicza wczoraj, dzisiaj, szczególnie dzisiaj, bo ten Krasuski to mocny rywal. Co możesz o nim powiedzieć? Mi się rzuca w oczy te jego serię, tak? Kombinacja może lżejszych ciosów, ale jednak 3-4 ciosy.
Tak, co do Tomka, na pewno jest szybki, skacze na tych nogach, widać, że umie boksować amatorsko, 3 rundy po 3 minuty, cały czas gdzieś tam boksuje, szybkie ręce, na pewno nogi też ma szybkie, co mogę powiedzieć. No i co, widziałem dzisiaj tą walkę, wczoraj oglądałem, dzisiaj też taka bójka była, widzę, że dużo odskakuje. No i co, jutro się wszystko przekonamy, na pewno damy dobrą walkę i zobaczymy, ja wychodzę po zwycięstwo, a jak będzie w ringu, czas pokaże.
Mówisz o tym jego amatorskim boksie, właśnie na to zwracam uwagę od kilkunastu dni, bo to, że na 6-8 rundach byś go skończył, to nie mam wątpliwości. I to nie dlatego, że jesteś taki dobry, a on taki słaby, tylko dlatego, że on ma taki styl, że on już na czwartą rundę byłby dwa razy gorszy niż w tej trzeciej. On ewidentnie jest świetny w tym, co robi, czyli 3 na 3, tak? Bardzo mobilny, te nóżki, bardzo dużo skaczek na wagę ciężką i no, na trzech rundach on jest ci w stanie zagrozić i jestem w stanie sobie wyobrazić, że on cię wypunktuje. Na 6 rundach sobie nie wyobrażam, żeby nie było czasówki. Natomiast na trzech rundach jestem w stanie sobie wyobrazić, że cię wypunktuje.
Tak, zgadza się, zgadza się, na pewno będzie chciał mnie wypunktować, no chyba że będzie chciał się bić, no to na pewno, bo widziałem, że dzisiaj i wczoraj wdawał się tam w bójkę i z tym Krasuskim i wczoraj z tym z Śląska. No i zobaczymy, jeżeli jutro będzie chciał bójkę, no to będzie bójka, wiadomo, a jeżeli będzie boksował, to będziemy boksować. Na 3 rundy, no na pewno jest przygotowany, na pewno ma to coś w sobie, na tych nogach rusza się cały czas, gdzieś tam łapie, widziałem, ale zobaczymy, no każdy zawodnik jest inny, jutro zobaczy, będziemy razem bić się, boksować, no i zobaczymy, jutro w ringu wszystko się okaże.
Bo wiesz, rozmawiałem o tym też z Tomkiem, bo Tomek ma ten sam problem co ty. Czyli wychodzi do ringu, ma w głowie te boksowanie, a potem no ten ham wychodzi. On też dzisiaj przyznał, że ta druga runda zaczął się bić z Krasowskim, no bo nie potrafi. On mówi, wyszedłem do pierwszej rundy, boksowałem, fajnie wychodziło i w drugiej znowu zacząłem się bić. A ty masz to samo, prawda? Ty generalnie też zawsze, nawet jak wygrasz efektownie przed czasem, to mówisz, że jestem niezadowolony, bo miało być luźno. To już wiesz, już nawet nie muszę z sobą wywiadu robić, bo wiem, co ty powiesz. I Tomek ma ten sam problem. I tak go spytałem, czy ta walka nie rozstrzygnie się w głowach, bo ty mocniej bijesz i to widać, natomiast się zastanawiam, kto pierwszy te emocje nie opanuje, może tak to będzie.
No właśnie tak jest, widziałem właśnie jak Tomek też w tą bójkę się wdawał. No zobaczymy jutro, wczoraj też miałem boksować luźno, ale przeciwnik mi nie pozwolił, ten z Białegostoku, i też jakoś tam w bójkę wszedłem. No ale co, no już się nie mogę w sumie doczekać tej walki, już jestem pobudzony, <laughs> ale no co, czekam do jutra, zobaczymy na pewno, no jak będzie wojna, to będzie wojna, jak mówi, że też jest łobuz, no to zobaczymy jutro, ale nie wywyższam się tutaj, na pewno pokażemy dobrą walkę.
A nie mam wątpliwości. Jak chcesz to rozegrać? No, na pewno będziesz polował tym lewym sierpem. Jest taka szansa, że Tomek o tym nie wie, bo Tomek nawet na stronę bokserskie nie zagląda z tego, co mówi. Ty też nie jesteś królem, że tak powiem, sprawdzania informacji i interesowania się rywalami, ale no przynajmniej tam z Piotrkiem zawsze coś analizujecie, tak? Lewy sierp, lewy prosty, nie wiem, to na nogach też będzie ważna praca, tak? Bo generalnie Tomek fajnie skacze.
Tak, właśnie Tomek skacze, o to chodzi i zobaczymy, czy co będzie w pierwszej rundzie, czy ruszy jak ten wczoraj z Białegostoku, czy nie. Na pewno będziemy na początku boksować, zobaczymy, czy będzie się cofał, czy będzie napierał. Jak będzie się cofał, to na pewno ja będę się napierał. No i próbował gdzieś tam może do pół dystansu dojść, zobaczyć, bo widzę, że on cały czas skacze, skacze, więc myślę, że pół dystans i jakaś tam lekka bójka.
Twój promotor wyjechał na galę do Tczewa. Porozmawialiście sobie wczoraj na pewno. Zadowolony z twojej postawy?
Myślę, że tak, chwilę mieliśmy, porozmawiałem z promotorem Grabowskim. No chyba zadowolony, nie wiem, bo się nie pytałem. Ale no myślę, że tak, czekamy za złotem, czekamy za finałem, doszliśmy już do finału, jeszcze tylko jutro wygrać walkę i mamy to, co chcieliśmy.
Sporo ryzykujesz tutaj, prawda? Bo, znaczy w ogóle nie mówię o tej walce, tylko o samym przyjeździe tutaj, bo gdzieś taka aura się wokół ciebie wytworzyła, szczególnie po Rusiewiczu, bo gdzieś tam ciebie zauważono. Potem ten Brudow fajnie też wyszedł. I tutaj przyjeżdżając w tej glorii takiego prospekta, już niektórzy mówią już na wyrost, że już Masternaka byś zbił Włodarczyka i wszystkich, kompletna bzdura, tak? Musisz się cały czas uczyć. Natomiast widać ten talent i jest o tobie głośno.
A tutaj jakbyś, nie daj Boże, przegrał, ja mówię, jakbyś była szóstka z Bohdanowiczem, ja jestem przekonany, żebyś go dziabnął. Na trójce ja nie wiem, minimalnie ciebie obstawiam mimo wszystko, ale to jest niebezpieczne, te trzy rundy, ten krótki dystans jest niebezpieczny, bym powiedział. Ale bardzo dużo wizerunkowo tutaj ryzykujesz, tak? Możesz stracić, bo dla mnie jak przegrasz nawet, nie wiem, po równej walce jutro z Bohdanowiczem, nic to nie zmienia. Dla mnie jesteś większym prospektem niż on w boksie zawodowym, tak? Ale jakby się coś zdarzyło, masz to gdzieś w głowie, że ta otoczka cała się może trochę zmniejszyć?
No tak, jest może to ryzyko, że tu przyjechałem, że tam jakiś amator mnie wyboksuje czy coś. Tak jak wspominałem, nie wywyższam się tutaj, przyjechałem tu nie tylko po złoto, ale także pouczyć się tego, jakieś doświadczenie na pewno większe zdobyć. No jutro no zobaczymy jak to wszystko się ułoży. Mówią jedni, że ryzykuje dużo, miał tam kilku zawodowców przyjechać, przyjechało chyba dwóch czy trzech. Ale co no, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Jutro wychodzę po zwycięstwo i pokażę wszystkim, że ja jutro podniosę tą rękę, że to moje będzie złoto i tyle, a inni niech sobie tam gadają.
Właśnie, bo rozmawiałem z trenerami niektórych zawodowców, którzy zapowiadali, że będą tutaj. No i taką kupkę zrobili trochę w majteczki właśnie, bo gdzieś też byliby faworytami i bali się, co by było gdyby.
No, może przyjadą, zobaczą. Tak szczerze, to dla mnie tam jakiś zawodowiec gdzieś by przegrał wczoraj czy przedwczoraj, to no trudno, no wiadomo, amatorzy, zawodowcy. Może jest tam jakaś różnica, bo wiadomo, samo słowo zawodowiec, ale to też są chłopaki, którzy trenują ciężko na treningach, zakładają rękawice i wychodzą i biją się, więc to jest boks, tu każdy może wygrać, więc nie ma wywyższania się.
No pełna zgoda. Pamiętam, bardzo próbowałem promować Pawła Stępnia, szczególnie jak się bił z Mateuszem Trycem, tak samo Tryca zawsze pokazywałem. Jak chłopcy się bili między sobą, walka Stępień-Tryc, no to powiem ci, emocje większe niż 95% gal zawodowych, bo się tak chłopcy lali, że dwa style się nakładały i wiesz, puszczałem walkę Tryca ze Stępniem, 500 osób pobieżało w porywach, potem Stępień idzie na boks zawodowy i nagle wielka gwiazda, tak? A ten sam bokser tak naprawdę, więc czasami jest to trochę... Nie do końca są ci zawodnicy typu Bohdanowicz właśnie doceniani tak naprawdę.
No właśnie, tak to jest. Myślę, że Tomek jest młody, na pewno coś tam jeszcze w życiu osiągnie. Co do zawodowców, no każdy, kto jest w boksie, to wie, jak to jest wszystko. Ale walczymy, każdy walczy, każdy trenuje i dobrze, przynajmniej coś się dzieje. Mam nadzieję, że ten boks będzie się rozwijał w Polsce i będzie grubo. <laughs>
Czekamy na jutrzejszy finał. Dzięki wielkie.
O, dziękuję, pozdrawiam.